W tłumie przypadkowych ludzi przypadkowa ona, z burzą swoich marzeń przypadkowy on, z listą nowych planów przypadkowe miejsce, nieoczekiwany czas, nieświadomi swego istnienia w jednym czasie tu i teraz. Spoglądają w przyszłość obok siebie przy zbiegu swych dróg. Jeszcze wczoraj obcy sobie, dzisiaj przeznaczeni już. Ktoś zaplątał obie drogi, ktoś obmyślił plan, aby dwoje z końca świata spotkali się teraz, wtopieni w swój wzrok, zagubieni w logice. Wrócą poruszeni, niby obcy, a już zauroczeni. I co zrobią z tym uczuciem według własnej woli? Wezmą miłość w swoje ręce, czy rozejdą w beznadziei?